Witajcie! Dzisiaj piknik na przystani od godziny dwunastej do godziny osiemnastej. Super atrakcje, dmuchawce dla dzieci i wiele innych jeszcze atrakcji, występy dzieci oraz, y, oraz oczywiście strefa gastronomiczna, czyli mamy tutaj y, bezpłatnie wszystko, kiełbasę, zapiekanki, hot dogi, popcorn, watę cukrową, kanapki, wszystko co chcecie. Ciasta, napoje, także jest naprawdę okazja <laughs> dzisiaj, kurczę, przyjść na taki piknik. Za mną dmuchawce. Oczywiście też są tutaj zwierzęta, co oczywiście Wam za chwilę pokażę. Nie, ale to niebawem. A zwierzęta jakie tu są, to właśnie tu są kozy i króliczki. Zaraz Wam pokażę.
Zobacz, jaki wielki. Ale my nie dajemy, więc nie możemy dawać nikogo. Stefan, zobacz.
Ale fajne kozy.
A zobacz kozy. Emilowi wyślemy. Powiem, żeby sobie kupił.
Fajne kuski, ale mają różki.
Podejdź.
<laughs> Ojejku, jakie fajne.
No chodź, tak podejdź, nie bój się. Chcesz lista, Stefan?
I króliczki, super króliczki. Piękne. Wielkie króliki, jakie to ja widziałam, kurczę, na oczy. Jakie uszy mają wielkie. <laughs> Ale super zwierzęta.
Czy tu wcześniej lamy były, ale
Jak on nie chce.
Drugą żyje.
Ej, a ty robisz zdjęcia? Michał, no!
To widzimy się, kochani, na pikniku w takim razie. To do zobaczenia. Do następnego filmiku. Cześć.